Chodź Julia, szukają ciebie.
Samochód tam z Panowie po ciebie, bo wiesz.
Chodź Julia. Samochód. Panowie przyjdziecie.
No już cześć, witajcie na kanale ODKRYĆ na nowo. Dzisiaj jesteśmy w opuszczonym ośrodku wczasowym.
Ostatnia aktualizacja oferty wynajmu pokoi nastąpiła w 2006 roku, więc można wnioskować, że obiekt stoi opuszczony od niecałych 14 lat.
Tutaj na wstępie kilka sztuk sanek. Tutaj kolejna. Jesteśmy obecnie w piwnicach. I teraz szukamy wejścia do głównego budynku. Ja cię! Ile nart! Wow. Zobaczcie, ile nart jest tutaj.
Ty widziałeś to?
No.
Tak, byłem. Nie byłem tylko w tamtej części.
Kijki, łyżwy. Wow.
Mhm.
Tego to się nie spodziewałam, serio. Buty narciarskie.
No ale ile tego?
Autentycznie. No wiesz, jeśli to był ośrodek normalnie górski wypoczynkowy, co nie? No to musieli mieć jakiś sprzęt. Na przykład, nie wiem, prowadzili dodatkowe wypożyczalnię, coś takiego. Idziemy dalej. Lodówka, grzałka. Teraz będzie widać. Magazyn opakowań zwrotnych, w której są same butelki, a raczej skrzynki z butelkami. W tamtym pomieszczeniu też było dużo sanek. No tutaj akurat 3 pary. Najlepszy zachowany ośrodek, w jakim byłam. A tutaj chyba jakieś bardziej biurowe, albo część gastronomiczna, coś takiego. No. To nawet kuchnią tego nie można nazwać. Nie wiem, co to było. Jakieś dziwne urządzenie. Maszyna.
Będzie maszyna do obierania czy coś takiego.
Maszyna do obierania?
No to jest przygotowanie wstępne tutaj.
A, okej.
Przygotowanie wstępne.
Jaka kuchnia. Wow, ale tutaj już jest całe wyposażenie. Cała zastawa. Chata.
Obiekt wybudowany został w 1980 roku jako ośrodek kolonijny dla dzieci i młodzieży.
To jeszcze sobie podejdziemy do maszyny. Do krajalnicy. Chyba tak ona się nazywała. I co chwilę jeżdżą jakieś auta. Masakra. To jest stanowisko do krajenia mięsa i wędlin. Dobrze. Przejdziemy dalej, bo naprawdę ta kuchnia jest tak na widoku, że nie chcę, żeby był jakikolwiek przypał. Zmywalnia. Tu raczej nie ma czego pokazywać. Wow, i cała jadalnia. Te krzesełka, typowo górskie. Też jest strasznie na widoku. Wow. Naprawdę, tego się nie spodziewałam, że aż tak mógł ten ośrodek się ładnie zachować.
Idziemy selfie zrobić.
No ja cię chyba uduszę za to. No wlazłeś mi w kartę. No uduszę go.
I dobrze.
No uduszę go, dobra.
Zobacz, jaka piękna jesteś.
Recepcja. Klucze. Świetlica. O, i tutaj jest kierownik ośrodka. Pokój. 2001 rok, kalendarz. Fartuch. Albo i nie? Nie.
Już spieszę z wyjaśnieniami. Na fladze jest skrót od Ludowego Zespołu Sportowego. Zrzeszenie działające w małych miejscowościach, głównie wsiach, a celem jest upowszechnianie kultury fizycznej i sportu. Założone w 1946 roku.
Tutaj mamy recepcję, ale w niej za wiele nie ma. Oprócz puzli. W kształcie pingwinka. Urocze. Ale chyba światła nie ma. Nie, nie ma. Jaki korytarz. Wow. On, jak byłoby ciemno, bo teraz ogólnie jesteśmy w południe tutaj, podbijałby jeszcze bardziej klimat tego miejsca. Warto było tyle kilometrów zrobić. Dobre, z 500 kilometrów. Dla takiego miejsca. Ja cię. O, i Kanadyjka. Dobra, za chwilę sobie pójdziemy do tej Kanadyjki i wejdziemy do pierwszego pokoju.
W 2012 roku ośrodek wystawiono na sprzedaż za kwotę 2,5 miliona złotych, lecz niestety nie znalazł się chętny kupiec.
Wejdziemy do pierwszego pokoju. Myślę, że to chyba było pokoje o najniższym standardzie, bo ogólnie były trzy łóżka. W sensie tutaj są akurat trzy łóżka pojedyncze. Myślę, że na górze mogą być włożone jakaś błazeria, coś takiego, bo zawsze przeważnie na dole są pokoje o niższym standardzie i bardziej dla kolonii i tak dalej, a na wyższych już dla osób prywatnych. O, tutaj mamy jeszcze z pościelą, jeszcze posłane praktycznie te łóżka. I obrazek. Dobra, tutaj zrobimy zdjęcia. O, jakaś nie tyle, że rycina. Ona była plastikowa, tak. Grzegorz Kucharski. Może to był jakiś ośrodek kolonijny? Nie wiem, jeśli uda mi się znaleźć informacje w internecie na temat tego ośrodka, to na pewno wam wkleję tutaj. I krzesła. O, tutaj mamy etykietę od pościeli. Spółdzielnia pracy, modna odzież.
Chodź, Julia, szukają ciebie. Chodź, Julia.
Panowie po ciebie, bo wiesz.
Panowie. <laughs> Dawid, szykuj.
Jezu, zawał! Policja czy co?
No.
Dzięki!
I kolejny pokój, ale on już wybyszony jest całkowicie.
A to chyba oni tu maltą przyjechali, co?
Paletka. No właśnie to auto, które stało pod tym ośrodkiem, mówiłam, że ktoś przyjechał.
No, to właśnie.
Albo właściciele, albo urbeksiarze.
No ja też to mówiłem, że
Za chwilę jakiegoś trupa znajdziemy.
no,
Nie, no wątpię, za dużo osób się tu przewinęło. Ktoś by na pewno znalazł <laughs> przed nami.
ja nie wszędzie, wiesz, otwierane było, nie?
Nie wszędzie?
No przecież tutaj było zamknięte.
No niby tak, ale zobacz, w jakim to jest stanie ogólnie.
O, ej.
Piwnica.
No.
O nie, z duchami. Przecież wychodziliśmy tędy.
I? Tak? No ja nie wiem, nie wiem.
Byliśmy po drugiej stronie.
To
Kurwa, spadło na mnie, coś się oparło.
<laughs> Kto cię bije? To pokój dziecięcy. Jakby ktoś po prostu, jakaś osoba prywatna tu mieszkała. Na jakiś dłuższy czas. Albo może tak było. Nie wiem. Dziwne.
bardzo gorące pozdrowienia z pięknego Sztokholmu dla ciebie, kochana Karolciu. Przesyłają bardzo stęsknieni za tobą Masia i Sławek. 10 koron.
O, ktoś sobie suszył roślinę. Ej, czy to jest papież? Ten taki nieudany. <laughs> A i tutaj mamy kuchnię. Taka mała. I kalendarz z 2011 roku, a drugi z 2006 roku. Ale naprawdę, w pełni wyposażona kuchnia. Jeśli mówisz, że tam były ogólnie zabawki dziecięce w kolejnych pokojach, no to musieli właściciele tutaj spać. Albo ktoś po prostu na dłużej tutaj mieszkał. Pralka w sumie jedna. I też chyba nieruszona, powinna działać. O, jakie ładne figurki. Raczej figurka. Jakieś dzieci. Nie zdarza się zbyt często, żeby w Polsce takie rzeczy się uchowały. Zeszyt ucznia. Do 6 klasy. Jak szukacie właściciela? <laughs> Kto kogo zamknął i gdzie? A okno jest, myślałam, że tu się pali ogólnie światło.
Nie. Gospodarz mógłby się bardziej postarać.
Zobacz na tą komodę, ona chyba jest drewniana. Następny pokój. One były o takim samym standardzie. Następny pokój. Nie ma tutaj co, no? Dobra, to widzimy się na kolejnym piętrze. Następne piętro.
To wysokie ogólnie.
No, wysokie dosyć mocno. Ale tutaj już mamy ogólnie dywan i łóżko.
Ale śmierdzi.
No, wszystko wiesz, gnije. I podłoga się podniosła. Ogólnie ona tak wzdłuż poszła. Po całości. Tutaj już mamy pokoje wyższego standardu, zdecydowanie. Tam mamy Kanadyjki i to w sumie nie jedną. Telewizor. Wow. Całe poddasze.
Można zobaczyć, ile tych łóżek.
Ja wiem, sporo tego. O, tutaj mamy bilard. Wow, ale tutaj bilard jest. Ja cię. Pierwszy raz widzę bilard. Nie, drugi raz.
No szkoda, że kijków nie ma. Nie wyjdzie.
No, szkoda, byśmy sobie zagrali.
A może tu zaraz, co?
Szczęści nowego. No, ale tutaj już jest konkret.
W 2016 roku nastąpiły dwa włamania do ośrodka, na wskutek czego ukradzione zostały dwie baterie łazienkowe o wartości 2000 zł.
Są?
Ale tu łus nie ma.
Czego nie ma?
Łus.
No.
Tych dziur.
A faktycznie. Co to jest za bilard? O jacie, ale dziwne, naprawdę. Dobra. A tutaj mamy chyba salę. Tak. Także wielkie dzięki za oglądanie materiału do końca i widzimy się w następnym odcinku.